Dzień dobry bardzo wszystkim. Dzisiaj mamy takiego małego popierdalacza, czyli Audi TT RS z taką książką serwisową. Jak ktoś umie ten język, to może niech coś przetłumaczy. To dokładnie nie jest książka serwisowa, ale taka książka obsługi. Tak. Takie znaczki. Przebieg mamy taki. Auto jest 2013 rok, czyli 10-letnie auto. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w komorze silnika. Tak to wygląda. Popatrzcie. Normalnie wszystko jest ładne, piękne, czyste, nowe. Tak? Tutaj wdechy, tuleja. Tutaj. Zaraz zobaczymy, jak to pod maską jeszcze wygląda. Tutaj ładnie wszystko. Tutaj ładnie. A tak wygląda to pod maską. Klient zażyczył sobie duży serwis. Wszystkie oleje, silnik, skrzynia, dyfry, filtry oczywiście, płyn hamulcowy, przegląd auta, świeczki. No nic, ruszamy z tematem.